Chruszczow dowiedział się, że prezydent Stanów Zjednoczonych Kennedy rozmawiał telefonicznie z piekłem. Trzyminutowa rozmowa kosztowała sto dolarów. Polecił więc sekretarce, aby połączyła go z Lucyferem. Po skończonej rozmowie pyta sekretarkę, ile wynosi opłata za połączenie?
E, tylko pięćdziesiąt centów, towarzyszu sekretarzu.
A dlaczego tak tanio?
Bo to była rozmowa miejscowa.
Chruszczow przyjechał z wizytą do Polski. Po oficjalnych spotkaniach zaproponowano mu spędzenie intymnego wieczoru w nocnym lokalu. Wchodzi do środka, światła są przyciemnione, w tle rozlega się lekka muzyka, a przy stoliku siedzi szałowa blondyna. Chruszczowowi podoba się dziewczyna, lecz nie wie, jak zacząć rozmowę. Wpada więc na pomysł.